Dzień dobry Państwu. W imieniu Zarządu Powiatu Kłodzkiego bardzo serdecznie Państwa witam. Ja zajmuję się właśnie tą wspaniałą dziedziną, turystyką, kulturą, promocją, również sportem. Chciałem Państwu parę zdań przybliżenia, czym się powiat zajmuje w tej dziedzinie i jakie ma kierunki rozwoju. Proszę Państwa, dzisiejsza konferencja jest doskonałą okazją do spotkania wszystkich aktywnych działaczy oraz przedstawicieli zarówno samorządów lokalnych, jak i branży turystycznej, którzy na co dzień zajmują się promocją i turystyką. Jak wszyscy Państwo zapewne wiecie, rozwój turystyki i promocja są jedynymi, jednymi z ważniejszych obszarów działalności powiatu kłodzkiego. Jest to zgodne z przyjętą przez Radę Powiatu Kłodzkiego strategią powiatu kłodzkiego, która na majowej sesji została zaktualizowana i przyjęta na lata dwa tysiące ósmy do dwa tysiące piętnastego, której główny cel strategiczny zakłada wzrost standardu życia mieszkańców powiatu, przede wszystkim z poszanowaniem wielokulturowego dziedzictwa, środowiska naturalnego, z wykorzystaniem walorów turystycznych i uzdrowiskowych. Wspomniany przeze mnie cel strategiczny będzie realizowany między innymi poprzez odpowiednią politykę promocyjną, która będzie koncentrować się na wzmacnianiu wizerunku ziemi kłodzkiej jako regionu o wybitnych walorach krajobrazowych, uzdrowiskowych oraz bogatym dziedzictwie kulturowym. Realizacja zadań w tym zakresie zajmuje się Realizacją w tym zakresie zajmuje się u nas referat promocji kultury Starostwa Powiatowego w Kłodzku, który pełniąc rolę koordynatora działań promocyjnych w powiecie podejmuje liczne inicjatywy w celu tworzenia atrakcyjnego wizerunku regionu oraz stymuluje do tworzenia i rozwoju produktów turystycznych. Wyżej wymienione zadania promocyjne referat wykonuje przy ścisłej współpracy z gminami powiatu, instytucjami kultury, branżą turystyczną oraz regionalnymi i lokalnymi organizacjami turystycznymi. Jedną z ważniejszych inicjatyw w tym zakresie, w zakresie turystyki, które powiat kłodzki zamierza aktualnie realizować we współpracy ze Stowarzyszeniem Gmin Ziemi Kłodzkiej oraz Dolnośląską Organizacją Turystyczną, jest opracowanie koncepcji subregionalnego sieciowego produktu turystycznego. Dokument ten, diagnozując stan turystyki na ziemi kłodzkiej, pozwoli wyłonić główne produkty turystyczne ziemi kłodzkiej wraz ze ścieżkami ich promowania. Będzie on także podstawą do aplikowania o środki z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Dolnośląskiego. Koncepcja będzie także jednym z tematów poruszanych w trakcie naszego dzisiejszego spotkania. Jest to więc doskonała okazja, by raz jeszcze zaprosić Państwa do współpracy i współtworzenia tego dokumentu. Dziś także chciałbym zaprezentować Państwu najważniejsze przedsięwzięcia promocyjne planowane na rok dwa tysiące dziewiąty, których realizacja w dużej mierze zależy właśnie od współpracy z całym środowiskiem turystycznym ziemi kłodzkiej, a będą to między innymi prezentacja ziemi kłodzkiej w Parlamencie Europejskim w Brukseli. Tutaj chciałem powitać europosła, pana Stanisława Jałowieckiego, z którym współpracujemy i który nam tutaj pomaga właśnie ziemię kłodzką wypromować w Brukseli. Mamy znakomity plan i tu z tego miejsca również Państwa zapraszam o kontakt ze starostwem powiatowym, z tym wspomnianym naszym referatem promocji, ponieważ tą promocję planujemy w przyszłym roku, w dwa tysiące dziewiątym, na przełomie miesięcy, myślę luty, kwiecień, ale to jest jeszcze do uzgodnienia z panem europosłem, który również tutaj znakomicie nam pomaga organizacyjnie i również finansowo. Także myślę, że jako kraj, jako ziemia kłodzka już w Europie, w Unii Europejskiej powinniśmy właśnie tam zaistnieć. Jak zaistniejemy, no to już od nas zależy. To jest po prostu dosyć trudne, ale to wrażenie w Europarlamencie i w samej Brukseli no musi być bardzo, bardzo ciekawe i dynamiczne. Następną, proszę Państwa, są obchody pięćset pięćdziesięciolecia powstania Hrabstwa Kłodzkiego. Też impreza, która będzie trwała w przyszłym roku. W tej chwili tworzymy zarysy tej, tej imprezy i poprzez tą imprezę właśnie chcemy przybliżyć po pierwsze historię ziemi kłodzkiej, a po drugie właśnie w ten sposób się wypromować. No i proszę Państwa, bardzo ważna dla nas impreza, dwudziesty Światowy Polonijny Sejmik Działaczy Polonijnych Polskiego Komitetu Olimpijskiego. Taki sejmik był już na terenie powiatu kłodzkiego w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. To są działacze polonijni z całego świata, którzy przyjeżdżają tutaj do Polski mówić, rozmawiać, radzić o pomocy dla polskiego sportu, rozwoju polskiego sportu i współpracy również i pomocy organizacji imprez, olimpiad za granicą. Tych działaczy przypuszczam, że przyjedzie około stu pięćdziesięciu do dwustu. Jest to znakomita okazja również do promocji powiatu kłodzkiego. Udało nam się w ubiegłym roku wygrać konkurs kolejny na organizację tej imprezy na terenie powiatu kłodzkiego. Sejmik będzie się odbywał w przyszłym roku na przełomie czerwca, lipca w Polanicy Zdroju. Oprócz tego, proszę Państwa, jest znakomita okazja, ponieważ Polski Komitet Olimpijski wraz z władzami państwowymi, które zajmują się sportem, również będzie obchodził w przyszłym roku i w tym czasie obchody dziewięćdziesięciolecia istnienia Polskiego Komitetu Olimpijskiego, czyli jest bardzo dobra okazja, żebyśmy mogli tutaj wykorzystać ziemię kłodzką. Oczywiście ci, którzy przyjadą, to są przede wszystkim Polacy, którzy dawno wyjechali poza nasze granice. Oczywiście wywiozą stąd, myślę, że jak najlepsze wrażenia i myślę, że naszą ziemię kłodzką będą promować u siebie w swoich krajach. Następną ważną dla nas imprezą jest konferencja Mosty, Wiadukty i Tunele Dolnego Śląska ze szczególnym uwzględnieniem ziemi kłodzkiej oraz rola technicznych organizacji polonijnych w podnoszeniu poziomu technologii w kraju. Również tutaj chcemy wykorzystać Polaków, którzy mieszkają za granicą, przede wszystkim naszych inżynierów, którzy wsławili się w, w całym świecie, budując właśnie te piękne, tak pożyteczne budowle mostowe. Praktycznie nie ma miejsca na, na kuli ziemskiej, gdy, gdzie Polak by nie projektował lub by nie budował mostu. Chcemy właśnie z całego świata tych ekspertów tutaj zgromadzić na tej konferencji i również przede wszystkim po tej konferencji chcemy przygotować publikację, publikację, która by była również atrakcją turystyczną, gdzie chcemy przybliżyć właśnie te tunele, wiadukty, mosty ziemi kłodzkiej, ale przede wszystkim Dolnego Śląska.
Oprócz głównych, tych głównych inicjatyw liczę także na aktywną współpracę przy realizacji bieżących zadań związanych z wydawnictwami promocyjnymi, uczestnictwem i organizacją targów turystycznych, realizacją projektów ze środków europejskich, a także na współdziałanie w zakresie rozwoju agroturystyki na ziemi kłodzkiej. Życząc Państwu owocnych obrad podczas dzisiejszego forum, zachęcam do dyskusji, wymiany poglądów oraz do dalszej współpracy. Ja chciałem również Państwu powiedzieć, że bardzo duży nacisk będziemy kładli w tym roku i w przyszłych latach, żeby nasze stoiska na targach turystycznych były stoiskami dynamicznymi i wrażeniowymi. To już zapoczątkowaliśmy wcześniej na targach na Tursalonie w Poznaniu, gdzie wspólnie z panem dyrektorem Sławomirem Pietrasem, dyrektorem Teatru Wielkiego w Poznaniu, udało nam się stworzyć taki dwór moniuszkowski, również dwór szlachecki na stoisku. To stoisko było wrażeniowe i było bardzo duże zainteresowanie tym. Dlatego idziemy, chcemy iść w tym kierunku, żeby stoiska były ciekawe, wrażeniowe, a nie takie zwykłe, które po prostu no niestety dzisiaj nie rywalizują z innymi, z innymi stoiskami innych regionów czy innych, innych podmiotów turystycznych. Trzeba ściągnąć tego turystę potencjalnego, który do nas miałby przyjechać właśnie na to stoisko, gdzie on się zaciekawi tą ziemią kłodzką. Również, proszę Państwa, bardzo duży nacisk w tej chwili będziemy i kładziemy na promocję powiatu kłodzkiego nie tak w powiecie kłodzkim, jak na zewnątrz. Większość środków przeznaczamy na promocję powiatu kłodzkiego na zewnątrz. Jak również, proszę Państwa, w tej chwili bardzo liczymy na współpracę zagraniczną. Mówiłem Państwu o wspomnianych już promocjach i targach w Brukseli, ale również w tej chwili współpracujemy z różnymi regionami. W tej chwili współpracujemy przede wszystkim dynamicznie, można powiedzieć, mimo że nie mamy żadnego partnerstwa regionalnego, z regionem włoskim, Doliną Aosty, regionem alpejskim, gdzie nasza młodzież jest tam w tym regionie, w podmiotach turystycznych na praktykach. Bardzo dużo możemy stamtąd od nich właśnie zaczerpnąć doświadczeń, ponieważ ten region, mimo że ma wysokie góry, ma wiele więcej atutów niż my, natomiast wyszedł z biedy i myślę, że możemy się wzorować na różnych rozwiązaniach, które oni już przeszli, promocjach, również dofinansowaniach podmiotów turystycznych, które utrzymują ten styl alpejski. W tej chwili również prowadzimy, proszę Państwa, rozmowy z konsulatem generalnym we Lwowie w celu nawiązania kontaktów i podpisania partnerstwa ze Wschodem, czyli z Ukrainą. Chcielibyśmy, żeby to podpisanie tego partnerstwa nastąpiło jeszcze w tym, w tym roku. W tej chwili trwa poszukiwanie i można powiedzieć taka selekcja regionów, które by były dla nas jak najbardziej właściwe do, do współpracy, czyli podobnego regionu, być może uzdrowiskowego i turystycznego, bo myślę, że ta współpraca byłaby dla nas najlepsza. Chciałem jeszcze raz bardzo pozdrowić Państwa w imieniu Zarządu Powiatu Kłodzkiego. Jesteśmy do Państwa dyspozycji. Oczekujemy również na Państwa uwagi, bo to, co my robimy, jeżeli chodzi o promocję, o rozwój ziemi kłodzkiej, nie zawsze w Państwa przekonaniu, w przekonaniu ekspertów, w przekonaniu gestorów bazy turystycznej jest właściwe. Dlatego oczekujemy na ewentualne uwagi i możliwości jakby korekt w naszej pracy samorządowej. Dziękuję bardzo.